Cześć, jestem Damian.
Cześć, jestem Dominik.
Znajdujemy się w Biker Budzyk i prezentujemy kolejne rowery, które się pojawiają w Biker Budzyk.
Tak, a dzisiaj dla Was prezentujemy rowery od PUKY, PUKY LS PRO, odpowiednio 16 i 18. Tutaj dla Was 16 mamy w wersji czerwonej i tutaj za nami jest wersja różowa.
To jest to, co zmieściliśmy na sali, bo mamy jeszcze inne opcje kolorystyczne na magazynie.
Tak, no i wersja 18 w kolorze również różowym jak z tyłu. Ceny odpowiednio to 1799 za wersję 16-calową i za wersję 18 1899 zł. I tak to wygląda. Co wyróżnia te rowery? No, wyróżnia te rowery lekkość, mała waga.
Tak, niska waga, bo 16 to jest około 5,5 kg.
Dokładnie.
Łącznie już z podpórką liczone i pedałami, to jest też istotne przy ważeniu.
Istotne bardzo.
Jest bardzo fajna geometria tego roweru, lekkość jazdy tego roweru jest bardzo, bardzo istotna.
Co dla dzieciaków to jest bardzo dużym plusem, bo jednak
I tak, jeżeli ktoś mnie pyta, co jest ważne przy wyborze roweru dla dziecka, no to po pierwsze odpowiedni rozmiar i kół, i ramy, bo też nie zawsze koła wyznaczają, że to będzie właściwy rower, bo ten sam rozmiar koła może być budowany na różnych ramach, gdzie jedna będzie bardzo mała, druga będzie nieproporcjonalnie duża i nieprzemyślana i koło nie jest wyznacznikiem też, ale drugą bardzo ważną cechą jest waga roweru, no bo dla takiego gościa, który waży około 100 kg jak ja, ja już się zastanawiam, czy rower 2 kg lżejszy, no to znaczy inaczej, dla mnie to już ma znaczenie, tak, wybierając rower.
tak jest.
Gdzie mamy proporcję 100 kg, a rower waży 15, a ja się zastanawiam, czy nie ma ważyć 13, tak. Natomiast przy gabarytach dziecka, gdzie takie dziecko waży, no strzelam 20-25 kg, no to czy ten rower będzie ważył 5 czy 10, no to jest znaczna różnica, bo to stosunek masy ciała dziecka do wagi roweru jest nieproporcjonalnie większy.
Do roweru. Dokładnie.
Także to są dwie cechy, które są bardzo istotne. Lekkość jazdy a na lekkość jazdy składa się no to, jak pracuje napęd i geometria roweru. No i waga roweru, która też ma przełożenie no też na lekkość jazdy i ogólnie na sterowność tego roweru.
No i w razie upadku ten rower też nie przygniecie waszego dziecka. No to też jest bardzo istotne, że klienci już mi relacjonują, że nawet jeżeli dziecko się po prostu przewróci, coś się zdarza, nie, to po prostu się nic strasznego nie wydarza.
To też jest istotne. To jest samo w stanie podnieść z rowerem. A to też.
I samo go podnosi, tak, i jedzie dalej. Ta lekkość jest widoczna. PUKY od tego roku, czyli od 2024, nie ma w sumie nawet opcji montaży kółek podporowych. Z początku się na to dystrybutorzy trochę oburzali, no bo
Jak to?
było tak, że oczywiście wszystkie rowery LS Pro były, przynajmniej szesnastki, bez kółek podporowych, ale można było je domontować na życzenie klienta, które były jakby dopasowane, to było dodatkowe akcesorium, które trzeba było dokupić, ale można było je montować. Teraz takiej możliwości nie ma. No i uważam, że jest to słuszne z uwagi na to, że jeżeli dziecko wcześniej jeździło biegówką, a tak zakładamy, nie ma już problemu z utrzymaniem równowagi, no to wystarczy na tak lekkim i dobrze spasowanym rowerze chwila, żeby załapać element pedałowania i dziecko bez problemu będzie śmigać na dwóch kółkach bardzo szybko. Chodzi tylko o załapanie, do czego służą pedały. To przychodzi bardzo szybko. No i jeżeli teraz zamontujemy kółka, moim zdaniem troszeczkę będziemy to dziecko uwsteczniać, że ono się znowu przyzwyczai do tego, że nie musi utrzymywać równowagi. I cała zabawa w postaci nauki jazdy na rowerze, jakby zaczynamy od nowa. Cała ta praca biegówki może nic nie dać. Dlatego biegówki są tak fajne i ułatwiają życie. I od kiedy są biegówki, już się nie słyszy chyba, przynajmniej ja nie słyszę o dzieciach, które no nie potrafią jeździć rowerem, chyba że w ogóle nie próbowały, no to wtedy jest inna sprawa. Ale przynajmniej za moich czasów, ja pamiętam podstawówka, nie no, gimnazjum, dalej były osoby nawet w gimnazjum, które chciały się nauczyć jazdy rowerem, po prostu nikt ich nie nauczył. To jest też z jednej strony smutne, ale nie nauczył, bo to było cholernie czasochłonne wtedy. Trzeba było bardzo dużo poświęcić czasu, żeby najpierw wyrobić zmysł równowagi, nauczyć pedałowania za jednym zamachem. Chciało się to wszystko zrobić szybko, bo to już czas, a to nie tak działa. Przez zabawę, moim zdaniem, to jest bardzo dobre rozwiązanie na biegówce do celu.
Oj tak, to jest bardzo dobre.
I <clears throat> jeżeli chcemy Chcemy się skupić na tym, że ten rower ma być lekki i fajnie wykonany, no to LS Pro, co nam potwierdza sprzedaż tych rowerów. W zasadzie i na sklepie stacjonarnym, i na sklepie internetowym sprzedajemy tego jak na nasz gust dużo. Klienci są bardzo zadowoleni z tych rowerów, wręcz przychodzą sami z ulicy i pytają, czy mamy tę i tą wersję. Tak jak mówię, montuje się bardzo szybko, także mamy sporą część na magazynie. Tu mamy zawsze na sali przykładówki z danego rozmiaru. Dzisiaj pokazujemy Wam 16 i 18, bo na 20, 24, 26 znowu musimy czekać, bo to praktycznie wjeżdża, chwilę postawimy i znika. Także Panie Andrzeju, prosimy zawsze o więcej. Myślę, że spora część z Was ma taki rower już w swoim asortymencie, bo nie jest to nowość na rynku, aczkolwiek mimo ubiegu lat cały czas są troszeczkę ulepszane i cały czas mają dobrą opinię i dobrą prasę wśród klientów, co nas cieszy. Co ciekawe, PUKY od zeszłego roku bodajże jest produkowany w Polsce i w tym roku mamy jakby linię kolorystyczną Limited Edition, która jest dostępna tylko w Polsce. To też jest taka ciekawostka, że możecie mieć rower PUKY, który jest z limitowanej edycji, który jest tylko w Polsce dostępny.
W limitowanej edycji. Tak jest. Pokrótce <laughs> Damian Wam przedstawił te rowery. No ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że tak jak Damian, że ta waga jest tym bardziej dla dziecka bardzo ważna, jeżeli chodzi o rower, już po odpowiednim dobraniu rozmiaru kół oraz ramy, bo jednak, no nie ukrywajmy, nie chcielibyśmy jeździć ważąc tam 100 kg na rowerze, który waży 50 kg. Oczywiście tak się nie przekłada 1 do 1, no ale tak mniej więcej obrazując. Cóż, rowery bardzo fajnie wykonane, fajnie kolorystycznie też rzucające się w oczy.
I oczywiście należą do naszego programu dorastania, o którym Wam zawsze wspominamy przy okazji nagrywania rowerów dla dzieci i młodzieży. Czyli jeżeli dziecko wyrośnie z roweru, a rower jest zakupiony u nas, możecie ten rower w przeciągu do 3 lat zdać i wymienić na większy z dużym rabatem. Po prostu wyliczamy kwotę ze zdanego roweru i naliczamy jako rabat na kolejny rower. Myślę, że jest to dosyć uczciwa oferta. Na naszym Facebooku jest jakby obszerniejsze wyjaśnienie zasad tego programu. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam na naszego Facebooka.
Tak, link będzie w opisie, tudzież teraz Wam wyskoczy. <laughs> Także pokrótce Wam powiedzieliśmy te rowery, omówiliśmy. Jeżeli jesteście nimi zainteresowani, to zapraszamy do sklepu stacjonarnie w Brodnicy, tudzież internetowo
Tak, sporo wysyłamy rowerów PUKY i są odpowiednio zabezpieczone, także nasi klienci to już nie tylko Brodnica, ale i cała Polska, co nas bardzo cieszy.
też. Także dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Ono już niebawem.
Cześć!
Cześć!